Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku MineZ. Tak jest, i znowu was witam z głównego spawnu, ale już przenosimy się do mapy. Jesteśmy. Mam nadzieję, że nie noc. I dlaczego mam nóż? No nie, noc, jednak noc. O nie. O, tam jest spawn. <laughs> Dobra. Czy tam coś jest? Tam coś też jest. Nie, nie, nie. Nie biegnę. Tam są ludzie. Albo zombiak. Bije się z człowiekiem. Na pewno ktoś się tam bije. Może zaraz zginie. Tu jest jakaś ścieżka w ogóle. Chroni się przed zombiakami. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest do niego podejść. Zginął. Zginął, a to jest chyba zombiak po nim. Dobra. Powinien gdzieś tu być po nim lód. Chyba powinien być na górze. O, jest coś. Drugi mieczek trochę rozwalony. Jak on wszedł na tą... O, tutaj jakoś. Ale tylko miecz po nim został? Wszystko musiał zużyć. Właśnie, bo jest coś takiego, że jak zombie zabije playera, o, ale ich tam dużo, to z tego zabitego playera powstaje zombie, który chronił lootu, właśnie który został po tym playerze. Kurde. Poszedłem gdzieś w tamtą stronę. Ale boję się zombie, jak napierdziela. Chyba znowu zbyt dużo nie przeżyję. Zbyt długo. Odejdź. Nie chcę za daleko biec, bo zaraz tu się pewnie zespawnią za mną następne. O! O, fajnie, już zginąłem. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Przydałoby się, żebym był w dzień. Ach, 17 sekund. Jak już wejdę na mapę, to się z wami zobaczę, zaraz wracam. I jestem z powrotem. Teraz udało mi się zawaliście wejść. Bo jest chyba wschód słońca. Na pewno jest wschód słońca. Dobra, to teraz spróbujmy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Kurde, potrzebuję lepszego sprzętu i jedzenia.
Tam są zombiaki. Może z tej strony ich nie będzie tak dużo. Przejdźmy się drogą. Trzeba się nieźle rozglądać. Ale w dzień ich jest bardzo mało, więc teraz mam szansę całkiem nieźle to rozegrać. Ale pewnie mi się i tak nie uda. Znając moje szczęście, jak dotychczas. Jest jakiś domek tutaj? Jest coś. Coś jest i w okolicy nie widzę zombiaków. Na razie. Ale tutaj pewnie też nie będzie skrzynki, bo to jest pewnie taki domek jak tamten poprzedni. Tak właśnie, nic ciekawego nie ma w sobie. Chyba że coś może być jeszcze na dachu, ale nie wiem, czy tam mogę wejść. Nie bardzo. Ale i tak nic nie ma raczej. Nic nie widać. Uuu. Wiecie co? Gościa tu chyba nie ma i będę zły. Tak, wiedziałem, że rzuci zombiaka od niego. Jednak ten zombiak trzyma w sobie lód. No. I teraz jest całkiem nieźle. Tylko tam znowu są zombie. Zbroja też jest w pół wytrzymałości. Ale mogę zrobić coś takiego. To samo mogę zrobić z mieczem. Na to samo wyjdzie? Nie. Teraz mam chyba więcej tego miecza. Zbyt dużo zombiaków. Dobra, chyba jednak wejdziemy sobie w głąb lasu. Kurde, jak wtedy żadnego zombiaka nie było, to teraz ich jest aż za dużo. Ach. Ej, jak zabiję 6 postaci, które nie są bandytami, bo chyba tu są nawet bandyci, przynajmniej tak pisało na forum gdzieś, gdzie czytałem. Nie, to był chyba samouczek na MineZ.net. Jak zabiję 6 postaci, które nie są nieprzyjazne, to będę miał czerwony nick nad sobą. Będę wtedy bandytą. A jak uleczę 12 razy inne osoby, to będę healerem. Będę dobry i będę miał zielony nick. Dobra, ale teraz chciałem coś znaleźć. Coś ciekawego może. Chociaż raz. Albo chciałem znaleźć jedzenie też. Też by było fajnie. Nie, goni mnie. Ale się rozpędza walony. No, one się chyba rozpędzają. Na początku nie biegną tak szybko.
O, tam coś jest? Nie wiem, ale jest też zombiak, zaraz sprawdzę. Dobra, może nie sprawdzę. Tam też jest zombie. Kurde, idzie w tamtą stronę. Tam następny, jakieś drzewa. Tam też chyba jakiegoś widać. Widać coś? Coś tam jest, dobra. Ten cały czas idzie tam i tutaj też jakiś szedł. Pójdę gdzieś za tym może. Jakby mi się udało, to bym poszedł za nim. Tam coś jest. Ale są też zombie. Dobra, tamte są dość blisko. Tam znowu jest na dole. Najlepiej poruszać się górą. Więcej zombiaków widać dookoła. Kurde, kończy mi się pasek głodu. Tu coś jest? Wow. Ghost to shit. Ho, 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 stone i glass bottle. Nice, w końcu coś znalazłem. Niestety nie mam co skraftować. Dobra. Mam już 3 butelki. W tym dwie z wodą. I trzeba by jedną już napełnić sobie. Jest też pajęczyna jakaś, ale jej nie rozwalę, bo potrzebuję do tego żelaznej siekiery. Dobra, teraz nie mogę zginąć. Tam coś jest, jakaś droga. Chyba ta, co wcześniej nie szedłem. Coś mnie goni, nie? Player. O, wpizdziec! A ja sobie uciekam przed playerem. O, wpiździec, nie fajnie. Czy on mi pomoże, czy będzie chciał mnie zabić? O, fajnie, jeszcze mi zlagowało. Już zginąłem pewnie. No problem, dobra. Uff, znowu mam 3 serduszka. Może napiję się wody od razu. Dobra, 3 serduszka, potrzebuję żarcia.
On chyba przed czymś ucieka. Ale nic go nie goni. Kurde mać. <laughs> Ciężko, pewnie znowu nie przeżyję. Zbyt szybko potrzebuję żarcia. Ale nie mogę też zbyt wolno biec, bo w końcu nadejdzie zmrok. Uuu, tamte kogoś gonią. Dobra, gdzie ja tu tędy dojdę? Sprawdźmy to. Dobra, chodźmy tam. Chodźmy prosto. Najgorsze, że nie mogę już szybko biegać i nie ucieknę zombiakom. O, coś tutaj jest. Coś tutaj jest. Mam nadzieję, że znajdę jedzenie. Muszę znaleźć jedzenie. Potrzebuję żarcia, ludzie. Całkiem fajne miejsce i są tu też już ludzie. Nie, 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 nie. Ej, oni się strzelają z tym gościem, czy... Aaaa, murder you. Tak to jest. Ile mamy nagranego, sprawdzę już. Nie sprawdzę, bo muszę zatrzymać, więc zaraz wracam. I jestem z powrotem. Tym razem sobie wezmę serwer, gdzie jak na tą porę, czyli 7:18 w sobotę, jest najmniej ludzi, 87, a jest serwerów dużo. 88 osób. Join server. Na serwerze mam nadzieję, że teraz będę miał szansę znaleźć budynki, gdzie nie ma jeszcze graczy. Więc zacznijmy. Jakby jeszcze był dzień, <laughs> to by było fajnie, ale niestety człowiek nie może mieć wszystkiego. No niestety. A miałem taki fajny ekwipunek, miałem nawet już młotek. A zaraz, młotek na tym teksturpaku to jest zwykły kamienny miecz. Ja myślałem, że dostałem siekierę. Dobra, to nie taka duża strata, ale zawsze.
Dobra, gdzie tu teraz pójść? Fajnie było znowu znaleźć drogę. Drogą, jak widać, można bardzo łatwo znaleźć jakieś budynki. Kurde. Wiecie co? Ja sobie postoję na plaży, aż będzie dzień. Aż będzie wschód słońca, wtedy wyruszymy. O, fajnie, już pobiegłem, już mnie zobaczyli. Spróbuję im jeszcze uciec. Ajajaj. Ciężko tu przeżyć. O, jak z daleka mnie słyszą. Masakra. Tak jeszcze skacz, no to ci na pewno pomoże. Czy ja im ucieknę? Dobra, mamy dwóch. Nie, do wody nie, do wody nie. Chociaż może do wody? Nie, w wodzie są jeszcze szybsze. <laughs> Dobra, zabiłem ich. I znowu mam 3 serduszka. Nie, dobra. Widzimy się, jak będzie dzień i ja sobie zginę. Bo to jest bez sensu i tak mnie pewnie zabiją. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Jestem na pustyni? Pierwszy raz. Pierwszy raz na pustyni, nie jest to zbyt fajne i jest zmrok! Zmrok! Ja myślałem, że to dzień wstaje, a to dopiero serwer włączyli, jeszcze jest mało osób. Dobra, nic, spróbujmy. I tak mi się kończy czas, więc nie wiem, czy przeżyję, ale jestem na pustyni. Pierwszy raz jestem na pustyni. O, jest droga. Spróbujmy pójść w stronę księżyca. Może coś się uda. Już zakręca? To jest... Pustynia jest dobra. Od razu zobaczę, jeżeli będzie coś ciekawszego na horyzoncie. I od razu zobaczę z daleka zombiaki. Uuu, ale one też mnie chyba jakoś lepiej widzą. Ale na razie żadnego nie ma, więc jest dobrze. Wow. Już coś mamy. Czy uda mi się przeżyć? Czy tym razem uda mi się przeżyć? Ten serwer chyba dopiero był włączony, bo jeszcze jak przed chwilą włączałem stronę MineZ.net. Uuu, już ktoś jest. To były dwie osoby. A zanim włączyłem ją w Minecrafcie, to były już 42. Ktoś tutaj jest i przydałoby się go zabić.
Jeżeli uda mi się go zabić, to wygrałem. Wow, yeah. Tylko, o jeny, było dwóch? <laughs> Dobra. Fail za fail za failem i to chyba będzie tyle w tym odcinku, już jest 55. Mam nadzieję, że drugi odcinek będzie lepszy i w końcu uda mi się przeżyć. Więc komentujcie, subskrybujcie, ile chcecie łapek w górę i na razie!